Wiktorówki, Rusinowa Polana i schronisko w Dolinie Roztoki. To propozycja dla wszystkich, początkujących turystów, ale też i tych, którzy po wyczerpujących wędrówkach w poprzednich dniach potrzebują górskiego spaceru, zadumy i kontemplacji. Dystans, który pokonaliśmy, to trzynaście kilometrów, ale szlak nie był wyczerpujący. Spotykaliśmy na nim osoby starsze i rodziny z dziećmi. Zresztą przekonajcie się sami. Wyruszamy. Pierwsze kroki stawiamy poboczem drogi Oswalda Balcera, która prowadzi z Zakopanego do Palenicy Białczańskiej i dalej do Morskiego Oka. Po drodze mija Małe Ciche, w okolicach którego zatrzymaliśmy się na nocleg. W oddali widać już zaparkowane auta, a to znak, że zbliżamy się do Polany Złotej, zwanej też Zazadnią. Wchodzimy na szlak i kierujemy się w kierunku kaplicy Matki Bożej Jaworzyńskiej, Królowej Tatr na Wiktorówkach. Mijamy Dolinę Filipka. Doszliśmy do niej dosyć szybko. Ten odcinek zajął nam niecałe pół godziny. Kolejne sześćdziesiąt minut to spacer niebieskim szlakiem do sanktuarium na Wiktorówkach. Ostatnie metry to podejście wytyczonymi schodami do sanktuarium. Położone w gęstym świerkowym lesie sprzyja zadumie i kontemplacji. Panuje tu spokój, a powietrze jest chłodne i rześkie. Ta niewielka drewniana świątynia, która została zbudowana w latach trzydziestych dwudziestego wieku, doskonale wtapia się w otoczenie.
Chyba. A, chyba się tego, wie pan co? Jeszcze jednej rzeczy nie przełączyłem.
Wzniesiono ją w miejscu, gdzie w tysiąc osiemset sześćdziesiątym pierwszym roku pasterce Marysi Murzańskiej ukazała się Matka Boża. Kawałek za świątynią stoi mała kapliczka upamiętniająca to wydarzenie. Wokół świątyni umieszczone zostały tablice upamiętniające ludzi, którzy zginęli w górach. To symboliczny cmentarz.
Nad świątynią pieczę sprawują Dominikanie. Miejsce to chętnie odwiedzał jeszcze jako Karol Wojtyła papież Jan Paweł drugi. Kiedy opuszczaliśmy sanktuarium, na dobre się rozpadało. Zanim wyruszyliśmy w drogę, skorzystaliśmy z zaproszenia ojców dominikanów na gorącą herbatę. W taki deszczowy dzień znakomicie nas rozgrzała. Za herbatę możesz wrzucić co łaska do skarbony lub jeśli nie masz gotówki, odwdzięczyć się wpłatą blikiem. Kiedy ulewny deszcz trochę ustał, wyruszyliśmy w dalszą drogę.
To był pierwszy punkt naszej wycieczki, sanktuarium na Wiktorówkach w sąsiedztwie Rusinowej Polany, do której pozostało nam około sześćset metrów. Ruszamy w dalszą drogę, jesteśmy w tej chwili na wysokości tysiąca dwustu metrów. Krok w przód, idziemy w kierunku Rusinowej Polany. Docieramy na Rusinową Polanę i pytanie, czy to mgła, czy to chmury. To raczej chmury, które się przemieszczają.
Sama w sobie Rusinowa Polana jest przepiękna.
Tak.
Roztacza się z niej szeroka panorama na Tatry Wysokie oraz Tatry Bielskie. Niestety, tym razem pogoda nie pozwoliła nam delektować się w pełni tymi pięknymi widokami. Na polanie oprócz ław i stołów, przy których można odpocząć, w sezonie można kupić produkty z owczego mleka. Niestety ławki były mokre, więc postanowiliśmy ruszyć dalej, niebieskim szlakiem w kierunku południowym.
I teraz z Rusinowej Polany pójdziemy niebieskim szlakiem w tamtym kierunku do Palenicy Białczańskiej, ale do niej nie dochodzimy, odbijamy na czarny szlak, potem czerwony. Wodogrzmoty Mickiewicza.
Z Rusinowej Polany można wyruszyć też na Gęsią Szyję, do Palenicy Białczańskiej oraz na Polanę pod Wołoszynem. My wyruszamy właśnie w tym kierunku. Po drodze spotkaliśmy stado owiec, które skubało sobie trawę w ramach kulturowego wypasu owiec. Po dziesięciu minutach doszliśmy do zarastającej polany Czerwone Brzeżki. Tutaj na rozstaju dróg skręciliśmy na szlak czarny.
Zeszliśmy do Doliny Waksmudzkiej i po przejściu przez Waksmudzki Potok czarnym szlakiem maszerowaliśmy dalej w kierunku Polany nad Wołoszynem.
To dojście czarnym szlakiem jest bardzo miłe, bardzo przyjemne. Cały czas dobrze czerwonym szlakiem. Będziemy powoli wychodzić z lasu. Ścieżka była przyjemna, mokra, ale bezproblemowa. A przed nami już prześwity i wspaniałe widoki.
Kolejne dwadzieścia minut marszu świerkowym lasem wśród odsłaniających się przepięknych tatrzańskich panoram doprowadziło nas do doskonale znanej drogi Oswalda Balcera na Morskie Oko. Tej drodze poświęciłem więcej uwagi w filmie o wędrówce do Morskiego Oka, do którego link znajdziesz w prawym górnym rogu. Po wejściu na asfaltową drogę skręciliśmy w prawo. Po dwudziestominutowej wędrówce czerwonym szlakiem dotarliśmy do wodogrzmotów Mickiewicza, utworzonych z trzech większych i kilku mniejszych kaskad na potoku Roztoka. Trzy większe kaskady otrzymały nazwy Wyżni Wodogrzmot, Pośredni Wodogrzmot i Niżni Wodogrzmot. Z drogi widać ten pośredni. Wodogrzmoty znajdują się w miejscu, w którym woda pokonuje próg skalny, po którym Roztoka schodzi do Doliny Białki. Tuż za wodogrzmotami Mickiewicza odbija zielony szlak do schroniska P T T K w Dolinie Roztoki. To schronisko było drugim polskim schroniskiem wybudowanym w Tatrach z inicjatywy Towarzystwa Tatrzańskiego. Spokój, przepiękne widoki, pyszne posiłki. Czego chcieć więcej? W tym miejscu po przejściu dziewięciu kilometrów spędziliśmy trochę czasu. Droga powrotna to już zejście drogą Oswalda Balcera do Palenicy Białczańskiej. Ten niespełna czterokilometrowy odcinek pokonaliśmy w około godzinę. Stamtąd busem wróciliśmy do miejscowości Małe Ciche. Cały dystans, który tego dnia pokonaliśmy, to niespełna trzynaście kilometrów. Czas? Minimum cztery godziny, ale naprawdę warto zarezerwować sobie go więcej na spędzenie kilku chwil na Wiktorówkach, Rusinowej Polanie czy w schronisku w Dolinie Roztoki. Te okolice są naprawdę przepiękne. Jeśli Ci się tutaj spodobało, to koniecznie zobacz film o spacerze do Morskiego Oka, a w tym filmie to już wszystko. Podziel się swoimi wrażeniami w komentarzach, no i koniecznie subskrybuj kanał. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!